To jest nasza zamrażarka, którą teraz wykańczamy. W środku już mamy koniec. Nowy beton, wszystko jest ok, dach zrobiony, profile zrobione. Do wykończenia zostały jeszcze profile, zaraz tego profila cyknę tutaj. Na wzmocnienie narożników daję taką elkę z galwy. Tutaj mam profila, już klej tam położyłem. No i wykończenie robię później tutaj opierzenia na dole. Dwa dni temu widziałem się z Marcinem, z Adrianem i z Bolusiem, a już dzisiaj robię tutaj wykończenia. Tutaj betonik, oczywiście też profilki. Wszystko właśnie tutaj na rewety, na nity. Nity zielone, sam malowałem sprayem. I tak to wygląda. U góry opierzenie i zaraz tego profila cyk. Tutaj położę. Hop. I gra muzyka. I tak to wygląda. Zaraz dotnę następnego i będzie koniec.